Dzień dobry, witajcie. Football Referee Simulator, odcinek, ja to nie wiem który, dwudziesty któryś, prawie trzydziesty. Um, tak właśnie sobie wracałem z Biedronki, tak w międzyczasie pokażę wam moje statystyki, co my tutaj mamy. Tak sobie myślałem nad tą grą i mówię, kurde, ta, ta fabuła się strasznie tutaj rozwleka. Co prawda ja mam przegrane dopiero jakieś niecałe piętnaście godzin, więc to w sumie nie jest dużo. No ale chyba jak sobie policzymy, ile to jest ukończonych sezonów, to już to ładnych parę lat trwa od momentu, jak policja się tym zaczęła interesować. Więc tak trochę rozciągnięta ta fabuła jest. Myślę, że tą serię będziemy ciągnąć do momentu, aż zagram w finale drużyn narodowych, bo nie wiem, co będzie dalej, czy będzie jakiś inny cel. Więc jesteśmy w połowie drogi i jeżeli nie będzie zakończenia tej kwestii fabularnej, no to chyba zrobię sobie inną kampanię, ale to taką na jeden odcinek, po prostu będę dłużej nagrywać i będę ciąć ten materiał e, jako kariera złego sędziego i zobaczymy, może wtedy więcej tych rzeczy e, się dzieje, a może nie. Dobra, przed nami mecz pucharowy. Stuttgart-Kolonia. Let's go. Stuttgart na żółto, Kolonia na zielono. Chyba nie ma co się przyczepić. Taka bramka niespodzianka trochę. Proszę bardzo, Kolonia. Bez próby gry piłką. Skacze na auto, używając swoich pleców, aby dopchnąć napastnika z dala od gry, stawiając wyraźne przewinienie. Fischer. Proszę bardzo. Dla Stuttgartu. Panie, dla Stuttgartu. Spalony był. Jest spalony. No to było to decydujące podanie.
Ocena pięć zero. Znowu bez piłki. Agresywnie popycha Otto obiema rękami, powodując upadek tego drugiego, stanowiąc wyraźne naruszenie fizyczne. Eee, dać mu drugą żółtą, czy od razu czerwoną? Dajmy mu drugą żółtą, bo nie wiem, czy znowu gra tego źle nie, ee, nie potraktuje. Nara, ile ci to zajęło? dwadzieścia dwie minuty i dwadzieścia trzy sekundy. Dobry jesteś, Fischer. Normalnie zabijaka. Chyba bramka prawidłowa. Tu nie było spalonego na pewno. To ty strzeliłeś? Do tyłu. Tak, proszę bardzo. No to cieszcie się remis, remisem. Fogel trzymał przeciwnika obiema rękami. Ostrzeżenie ustne. Fogel, czyli piłka dla Kolonii. I oczywiście trzy minutki. To już sprawdziliśmy. To jest taki czas, za który gra się nie przyczepi, a może się coś wydarzy, zdobędziemy dodatkowe punkty. Na razie mamy remis. Zapowiada się dogrywka i karne, chociaż Franke uderzył w nogę przeciwnika w walce o piłkę. No to Franke, ostrzeżenie. Była walka o piłkę, rozumiem. Ostra gra. U, tu coś bez piłki. Agresywnie popycha obiema rękami, stanowiąc wyraźne naruszenie. No to Franke, ty chcesz chyba iść w ślady Fischera. Panowie na F coś, coś dzisiaj rozrabiają. Otto chwyta koszulkę Brenner podczas szybkiego kontrataku, popełniając wyraźne przewinienie. Otto żółta kartka.
Jak na razie utrzymujemy średnią pięć zero. Dajmy te trzy minutki. Będzie dogrywka. Dobrze, będzie więcej punktów do zdobycia. Ale też większa szansa na popełnienie błędu. Truman pokazuje głównemu sędziemu, że piłka jest puszczona. Kto spuścił piłkę? No, któryś tutaj z graczy z community polskiego ee, dodał polskie tłumaczenia, natomiast chyba coś mu tutaj nie pykło. Piłka jest spuszczona. Hedwig popchnął przeciwnika w plecy. Dobra, panowie, bo zaczynacie grać brzydko. Ja wiem, że emocje i tak dalej, ale to będzie kartka. I piłka dla Kolonii. No i druga połowa dogrywki. Kontuzja. Ma napięcie mięśni łydki i leży na boisku. Przerwij grę i upuść piłkę. Ziegler nie schodzi. Będą karne. Ktoś tu gra na czas. I Kolonia wygrała w karnych. Czyli ci, którzy zaczęli strzelać, tak? siedemdziesiąt osiem punktów. No całkiem ładnie. W dzisiejszym meczu jeden z zawodników doznał poważnej kontuzji, a główny sędzia trafnie podjął decyzję o przerwaniu gry, dając pierwszeństwo bezpieczeństwu zawodnika. No oczywiście, że tak. Dbamy o naszych zawodników. Czemuż by nie? Łyczek kawki. Bo tam jakiegoś e-maila dostaliśmy. Eee, mecz charytatywny. No dobra, no to braliśmy kilka razy udział, ale weźmiemy kolejny. Eee, jak wyglądają nasze pieniądze? czterdzieści osiem. Okej. To jeszcze trochę będzie można kupić samolot. Zastanawiam się, czy nie dokupić trochę złota. Akcje są niepewne. Dobra, lecimy dalej. Freiburg, Dortmund.
Truman kopnął w nogi przeciwnika. Ostrzeżenie. Trzeba ich przytemperować. Chociaż jak jest ten czerwony pasek, to się więcej dzieje i więcej punktów idzie zdobyć. To był chyba spalony. Ale nie będziemy tego rozstrzygać. Nie wiem jak tam teraz... Uuu, co tu? Truman! Eee, no panie Truman! Pan się tu nie uspokoił. Ja bym tam przywilej korzyści dał, no ale co zrobić? Chyba czyściutko. To taka bramka z dupy dla Borussii. Taka z niczego. Ale zaraz pan Truman wyleci. Bo się bardzo stara. Schmidt lekkomyślnie wchodzi w wyzwanie główkowe, prowadząc swoim łokciem blisko twarzy Franz, wskazując niebezpieczną grę i ryzykując poważną konstru- kon- konstrukcję. Tak. E, mam nagrywać The Construction Simulator, pewnie stąd mi się to wzięło. E, ustne dla Schmidta i piłka dla Freiburga. Borussia sprytnie przerywa takimi delikatnymi faulami i wybija Freiburg z gry. Próbując zapobiec dośrodkowaniu, Zimmermann dziko macha nogą, chybiąc piłkę i niemal uderzając w Franz, w procesie wskazując lekkomyślną grę. Eee, dobra, Borussia, bo wy cały czas tak przerywacie grę. Żółta tym razem, bez ostrzeżenia. Coś mi się wydaje, że Borussia tu będzie grała na czas. Albo i nie. Cały czas gra do tyłu, nie ma mowy o spalonym.
Już tu przez chwilę był, ale znowu zagranie do tyłu. Proszę, dwa zero. Schmidt chwyta za koszulkę podczas szybkiego kontrataku. No i kolejny raz to samo, przerywają grę. No to jest ich chyba taktyka na mecz. Wybijanie Freiburga z rytmu. Uhu. Główny trener rzuca sprzęt taktyczny z frustracji, demonstrując widoczne niezadowolenie. Panie trenerze, panie trenerze, ja tutaj panuję nad grą. Ha, i teraz komu dać piłkę? Puśćmy. Owen z dużą siłą, siłą popycha Christo w plecy podczas rywalizacji o piłkę, wskazując agresywne zachowanie, popełniając wyraźne przewinienie. No i co pan trener narobił? Co pan trener narobił? Teraz Cohen dostanie żółtko. Poddenerwował pan własnych zawodników. Ja rozumiem, że przebieg meczu wyglądał jak wyglądał. Truman popycha przeciwnika w plecy. No panie, to na razie panie Truman. Dajmy znowu trzy minutki. Aj. No teraz Borussia będzie grała na czas. pięćdziesiąt cztery punkty. Wiadomości. Mm, uznany sędzia ujawnił na konferencji prasowej, że zaczął inwestować w złoto i akcje. No, no tak. Organizacja piłkarska. Cześć, Ptasiek Gra. Chcemy podkreślić twoje gwiazdorskie i niesamowite występy w ostatnim meczu. Tak trzymaj, jako wyraz naszej wdzięczności wysłaliśmy ci bonus w wysokości pięć tysięcy za twoją niesamowitą pracę. Panie, panie, wie pan co to jest pięć tysięcy? Jak ja tu mam sześćdziesiąt siedem, a w zasadzie już mniej, bo kupimy sobie odrzutowiec. Została nam jeszcze co? Wyspa i jacht. A może by to kupić trochę tych akcji jeszcze, znaczy tego złota. A kupmy z dziesięć tysięcy.
Tu już się tak nie da dokładnie ustawić. No dobrze. Mecz charytatywny. No to chętnie sobie zagram. Tu się wiele nie dzieje. Tu nie będziemy jakoś bardzo kartkować. Ostatnio ten mecz był strasznie nudny. Ale to musimy sprawdzić, bo tu było tak na linii spalonego. Tu jest spalony. Tu już nie. Jest spalony. No niestety. V A R jest w tych kwestiach bezlitosny. To to strzeliła Europa. Oj, Henry, Henry. Miałeś stóweczkę. Ty mniej pączków jedz, ty więcej trenuj. Oczywiście, że sobie przedłużymy. Na razie nie mam oceny. Mówię, że tu się w tych meczach niewiele dzieje. Zdaje się, że prawidłowa, ale sprawdźmy to. Henry drybluje, biegnie, biegnie, podaje do Van Nistelrooya, do tyłu. Tam już Zizou na skrzydle się pokazywał. A odebrać piłkę Van Nistelrooyowi to nie jest takie proste. Proszę, Europa. Prowadzicie jeden zero. Ach, Zizou tego nie wykorzystał. Doliczmy te trzy minuty, bo tu naprawdę ja ciągle nie mam oceny. O! Błąd, strata. Prawidłowo.
W ostatnich minutach meczu. No, dwadzieścia dziewięć punktów. No tutaj, kurde, ciężko więcej punktów zdobyć. Ale to taki bonusik. Jak zapewniasz sobie aktualność z najnowszymi zmianami w przepisach piłkarskich? Regularnie uczestniczę w warsztatach, seminariach organizowanych przez związki, aby być na bieżąco. Eee, tak, tak, chodzę, chodzę, chodzę. Co prawda obiecują mi punkty i nie dają, no ale co zrobić? Eee, nic ciekawego. Ile chcecie wziąć? Hmm, cztery miliony, dobra. A ile ja mam? pięćdziesiąt dwa. No teraz to kuźwa rośnie. Jeszcze trochę i kupimy wszystko. No to zagrajmy jeszcze jeden mecz ligowy. Gelsenkirchen Leverkusen. Czas manewru obronnego. Dotyka nóg, co skutkuje potknięciem i jest faulem. Eee, dobra, na razie ostrzeżenie, panie Schwarz. No, tu się też niewiele dzieje. Szulce zakłóca możliwość kontrataku przeciwnika. Ostrzeżenie. Bush agresywnie popycha obiema rękami. Eee, dobra, panie Bush. Żółta, bo zaczynacie się nieładnie bawić. Oczywiście, że przedłużę o trzy minutki. No i tutaj sprawdźmy. Podanie od bramkarza do ósemki. Tu nie ma mowy o spalonym. Rainer zaspał. I Kaiser to wykorzystuje. Tak, proszę bardzo. Leverkusen prowadzi jeden zero. Ale coś mi się wydaje, że teraz się gra zaostrzy. Berger postawił stopę na nodze przeciwnika. Stempelek, kartka żółta. I lecimy od razu z drugą połową.
Palony. Ale sprawdźmy to na warze. Poszedł do przodu. Tutaj nie ma. Natomiast to odegranie piłki. Meyer się nie cofnął, więc nie przyznajemy bramki. Meyer, o, ja, panie, przed chwilą ci bramki nie uznałem, a ty znowu tutaj rozrabiasz. Oszukać sędziego. No, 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 panie Meyer. No, no, no. No to mogła być prawidłowo zdobyta bramka. Tu się nie ma, nie ma co sprawdzać z rzutu rożnego. Reiner staje na drodze Meyer biegnącego w kierunku piłki, używając swojego ciała do zablokowania przeciwnika bez próby gry piłką, stanowiąc przeszkodę. Eee, a żółta. Poddenerwujmy was trochę. Może się więcej będzie działo. A intensywność dalej na zielonym. Błąd wybicia bramkarza. Tu mamy spalone, ale zdążyli się cofnąć. Nie ma mowy o spalonym. No, to się daliście zrobić. Dajmy te trzy minutki. sześćdziesiąt cztery punkty. No, <laughs> trzy oceny pięć zero. cztery. Po pierwsze, fantastyczna robota nad grą. Czy mógłbyś podzielić się swoimi przemyśleniami na temat dzisiejszego meczu? Dzisiejszy mecz był ekscytującym doświadczeniem. Drużyny grały wyjątkowo dobrze, a było za-, to było zaszczytem sędziować taką uczciwą i konkurencyjną grę. Dziękuję za komplement, ale dzisiejszy mecz był dość wymagający. Eee, no, no, dobra.
Eee, pewnie zaraz się dowiem, ile zarobiliśmy, ale ponieważ te maile zostają, to ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę, zostawcie subka, sekcja komentarzy należy do was. Podzieliłem się na początku odcinka z wami planami. Eee, co planuję odnośnie tej sesji, sek-, sesji, se, se, odnośnie czego? Tej serii. O. <laughs> Chyba kawa nie weszła. Dzięki za dzisiaj. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.